Według pewnej starej legendy istnieje las, który między swoimi drzewami skrywa coś więcej niż tylko leśne zwierzęta. Jest to las, o którym w wioskach zbudowanych w jego okolicach krążyła pewna legenda. Mieszkańcy tychże wiosek nazywali ten las Lasem Cieni. Sama nazwa nie brzmi zbyt niezwykle, lecz legenda, jaką skrywa, to już co innego. Podobno, jeśli ktoś uda się do tego lasu w rok przestępny, w nocy z dnia dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego lutego będzie mógł doświadczyć czegoś niezwykłego. Jedyne, co musi zrobić, to udać się zupełnie samemu w głąb lasu cieni, tak, aby wszędzie dookoła niego były tylko i wyłącznie drzewa. Gdy już to zrobi, powinien zaczekać, aż zapadnie zmrok. A gdy tak się stanie, śmiałek musi poderżnąć gardło zwierzęciu schwytanemu w tymże lesie, po czym rozpalić ognisko i dodać do niego krew zabitego wcześniej zwierzęcia. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, po jakimś czasie dookoła ogniska pojawią się cienie, bez widocznego źródła. Po prostu będą wyrastały jakby z mroku, tam gdzie kończy się światło ogniska. Cienie te będą skakały, tańczyły i jakby bawiły się dookoła ogniska. Wtedy, jeśli się uda, można w całkowitej ciszy usłyszeć szept tychże cieni. Jeśli ktoś wsłucha się wystarczająco dobrze, być może będzie w stanie zrozumieć cienie, a one opowiedzą mu najróżniejsze tajemnice i odpowiedzą na jego największe pytania. Nie trzeba im o nich mówić. One będą doskonale wiedziały, o jakie pytania chodzi. Lecz jest w tym haczyk. Ognisko nie może zgasnąć. Trzeba czuwać przy nim i podsycać ogień przez całą noc. Nie można także od niego odejść. Nie wydaje się to trudne, lecz wraz z tym, jak długo pali się ognisko, cienie stają się większe i jakby silniejsze. Powoli zaczynają podrywać cień śmiałka do tańca, a sam śmiałek staje się coraz bardziej i bardziej zmęczony. Jeśli zaśnie, ognisko natychmiast zgaśnie, a gdy to już się stanie, on już nigdy nie wróci z tego lasu. Nie wiadomo do końca, co działo się z tymi, którzy nie wrócili z lasu cieni. Jednak Podobno z lasu udało się wyjść dwóm osobom. Stało się to w odstępie wielu lat. Pierwsza osoba mówiła, że były tylko trzy cienie. Druga twierdziła, że było już dwanaście cieni. Z tego można łatwo wnioskować, co stało się ze śmiałkami, którzy nie wrócili z lasu cieni.